Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A dzisiaj zrobimy sobie challenge, a mianowicie musimy od tych stu dolarów zdobyć trylion waluty. Ale żeby nie było tak prosto, nie możemy sobie kupywać brainrotów z taśmy, nie możemy sobie przesyłać brainrotów, tylko ten trylion musimy zarobić z brainrotów z łowienia. Także na pewno nie będzie prosto, ale będzie ciekawie, więc ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Jak widzicie, mamy totalnie nowe konto, jest tutaj sto dolarów, nawet nie mam ani jednego brainrota w swojej bazie. By the way, mamy basic bazę, która nawet dwóch piętr nie ma. A powiem wam, że w tym challenge'u by się przydały dwa piętra tak naprawdę. No ale tak jak wam mówiłem, startujemy od całkowicie zera i zobaczymy, czy uda nam się tutaj zdobyć trylion waluty. I pewnie teraz pytacie, Droverku, jaki masz czas, bo trylion to się da zrobić na luzie. No faktycznie, da się zrobić na luzie trylion, jeżeli masz na przykład sześć godzin, pięć godzin, ale my mamy tylko dwie godziny. W prawym górnym rogu macie odliczanie. I równo jak wystartuje event, czyli za pięć minut zaczynamy. Czyli tak naprawdę dwa razy będziemy mogli łowić ryby, teraz i dopiero za godzinę, a potem już niestety nie będziemy mogli za kolejne dwie godziny, więc na pewno nie będzie prosto i mam nadzieję, że jakieś ciekawe brainroty uda nam się wyłowić, bo ja chciałbym zrobić ten challenge. I przy okazji za piętnaście minut startuje event, a ja wam mogę dać małego lika do nowego update'u, a mianowicie sami dzisiaj zlikował, jak będzie wyglądał nowy secret. A mianowicie mamy tu połączenie trochę lawaki plus bizonte. No i mamy coś takiego jak las, nie wiem, lawaka w bizonte, coś w tym stylu. Więc ciekawie wygląda ten brainrot, a póki co zaczynamy. Mamy zwykłą wędkę, wędkujemy, oby coś dobrego nam tutaj poleciało. Właśnie, jeszcze bym nie wystartował czasu, to jest najważniejsze. Potem jeszcze powiecie, że oszukuję, ale spokojnie, ja uczciwie tutaj wszystko robię. Jak widzicie, odliczanie wystartowało i zaczynamy challenge. Powiem tak, musimy na pewno parę dobrych secretów, najlepiej radioaktywnych wyłowić, a jeżeli nie, to brainrot gody radioaktywne, bo one mogą dużo generować. Dobra, tego sobie na razie zostawimy. dwieście trzydzieści pięć koła na sekundę, no to nam dużo nie pomoże. Te brainroty muszą generować powyżej miliona, to stuprocentowo. A najlepiej to tak powyżej pięciu milionów. Ale póki co wiecie, startujemy, to bierzemy wszystkie brainroty do bazy, żeby tylko jak najwięcej nam generowały. Wiecie, każda gotówka się tutaj przyda. Oj, patrzcie, co udało nam się wyłowić na start. Ej, bardzo dobrze. Extinct Tralalero trzy osiem miliona wersji Radioactive. Ej, bardzo się cieszę z tego brainrota. cztery miliony na sekundę to już jest dużo. To jest dla porównania, nie wiem, dwadzieścia razy więcej niż ten Trippy Tropa generuje tak naprawdę, więc ja jestem z tego mega zadowolony. Oby więcej takich brainrotów leciało, oby tylko więcej, bo wtedy jesteśmy w stanie faktycznie, żeby udało nam się zrobić ten challenge. A tak to, no, będzie ciężko. Zobaczymy, jak to będzie, póki co łowimy dalej. Okej, mamy kolejnego radioaktywnego brainrota, tralalelita tralalala tym razem i let's go, łowimy ostatniego, jaki będzie ostatni. Będę musiał tutaj sprzedać ogólnie, ja mogę sprzedawać te brainroty, więc tralalelitę sobie zostawimy i w ogóle patrzcie, pierwszy milion już zarobiliśmy, a tak dokładnie pierwsze sto milionów, nawet pięćset milionów. I naprawdę liczę, że się uda zrobić challenge, a przy okazji jest tutaj koło. Kto powiedział, że nie mogę zakręcić? Dobra, sto koła, nie opłacało się niestety tutaj kręcić. Myślałem, że Secret Lucky Block nam poleci jakoś na farcie, jakbyśmy zrobili Secret Lucky Blocka, No to i tak bym tak naprawdę nie mógł go otworzyć, bo tylko brainroty z łowienia, nie mogą być z Lucky Blocków. Ale dobra, teraz mamy te brainrot gody, więc te najsłabsze trzeba na pewno usunąć i podmienić sobie, czyli takie na razie, które generują mniej niż sto koła na sekundę, czyli tego tralalero możemy usunąć. No a resztę na razie sobie zostawmy i podmieniajmy tutaj teamek. I dobra, została minuta do końca eventu, zanim jeszcze wam pokażę, co udało mi się wyłowić, bo już na razie nie muszę łowić, potem sobie najwyżej podmienimy team, to zobaczmy, czy nie ma tu gdzieś łowiska Orkaledona na pewno. I niestety nie ma. Dobra, powiem tak, nawet ładna baza mi wyszła, bo żaden z brainrotów w mojej bazie nie generuje mniej niż pięćset koła na sekundę. Jak widzicie, dwa przecinek cztery miliona, milion, sześćset koła, cztery przecinek cztery miliona, pięćset koła, cztery miliony pięćset koła, jeden cztery, osiemset pięćdziesiąt koła i pięćset sześćdziesiąt koła. Także no myślę, że dosyć dużo, zbierzmy sobie jeszcze gotówkę. No i tak naprawdę w pierwsze tutaj piętnaście minut challenge'u mamy prawie dziesięć milionów. No powiem tak, jest potencjał naprawdę, jest potencjał, żeby zdobyć ten trylion, tylko na pewno jeszcze będzie trzeba tu z trzy cztery brainroty podmienić, ale to później sobie podmienimy, bo niestety ten event kończy się za dziesięć sekund. I teraz tak, jestem ciekawy, ile te brainroty wygenerują w około, nie wiem, piętnaście minut do trzydziestu minut, więc ja idę krótkie Z W, wrócę do was za piętnaście trzydzieści minut i zobaczymy, ile gotówki dostanę z tych brainrotów, więc u was minie sekunda, u mnie troszkę dłużej. I dobra, minęło troszkę więcej, bo tak naprawdę czterdzieści minut, ale zobaczmy, ile nasze brainroty zarobiły, ale widzę, że niezbyt dużo, więc no, będzie ciężko w tym challenge'u, będziemy musieli jeszcze lepsze brainroty tutaj wyłowić. Mamy czterdzieści siedem milionów. Powiem tak, jakby był challenge do stu milionów, y, bilionów, przepraszam, to na pewno byśmy go zrobili do tryliona, no może być ciężko. Zobaczymy, co uda nam się wyłowić tak naprawdę za trzy minuty jeszcze. Wiecie, jak wyłowimy Orkaledona albo nie wiem, Grajpus Meduzy radioaktywny, to jest potencjał, żebyśmy tutaj zaliczyli ten challenge pozytywnie i żeby naprawdę nam się udało. Ale tak jak mówię, zobaczymy dopiero za trzy minuty kolejny event wędkarski. I let's go! Event zaczynamy za cztery, trzy, dwa, jeden i let's go, proszę mi tutaj dać wędkę do dłoni i zaczynamy łowienie brainrotów. No teraz musimy wyłowić jakieś mega, mega potężne. A no tak, twój dom jest pełny, zapomniałem. Tylko co by tu sprzedać? To jest właśnie dobre wyzwanie. Co ja tu mogę sprzedać? Wiecie co? Wszystko, co generuje mniej niż pięćset koła, w sumie no pięćset koła, bo nic mniej nie generuje. Skasujmy sobie, a potem sobie najwyżej jeszcze pomyślimy, co tutaj podmienić, jeżeli oczywiście wyłowię coś lepszego. Więc póki co cztery brainroty sprzedaliśmy, a teraz łowimy. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, obecnie zostały same radioaktywne brainroty. Będziemy mieli radioaktywną bazę tutaj. Może nie skina radioaktywnej bazy, ale radioaktywne brainroty w środku stuprocentowo. Także co, dajcie mi sekundę, ja połowię i pokażę wam, co udało mi się wyłowić. W ogóle widzowie, co ja teraz w ogóle się skapnąłem? Powiem tak, ja dopiero po pięciu minutach to odkryłem, że nie mamy szans zdobyć radioaktywnych brainrotów z racji tego, że nie mamy radioaktywnego eventu. Dzisiaj niby jest faktycznie już piątek, aczkolwiek dopiero od jutra będą co godzinę radioaktywne eventy, a teraz mamy co dwie godziny, więc nie możemy takich dobrych brainrotów zdobyć.
No chyba że Orkaledon poleci albo coś w tym stylu, a jeżeli nie poleci, to ja sobie życzę powodzenia. To nie ma chyba sensu czekać kolejnej godziny, bo jeżeli teraz takimi brainrotami zdobyłem pięćdziesiąt bilionów, no to w kolejną godzinę również zdobędę pięćdziesiąt bilionów. No dobra, powiem tak, dziewięć minut łowienia, proszę cię sami, daj mi jednego Orkaledona. Jak będę go miał, no to myślę, że damy radę, myślę, że damy radę, ale póki co, jak widzicie, żadnego łowiska tutaj na mapie nie widzimy. Jedyne co widzę, no to tutaj legendarną balerinę cappuccina, ale ona niestety do challenge'u nam się nie przyda wyjątkowo. Ale ja mam takie pytanie, co jest potrzebne u tego Fishermana jeszcze, żeby kupić lepszą wędkę? Okej, pięć rebirthów, dziesięć i piętnaście, czyli nie możemy tak naprawdę lepszej wędki sobie tutaj kupić. Tylko czy ona by dużo zmieniła? Chyba dużo by nie zmieniła. Wiecie, co by dużo tutaj zmieniło? Jakbyśmy mieli na przykład dwa piętra tutaj ogólnie naszej bazy. To by akurat dużo zmieniło. Wiadomo, nie jakoś mega dużo, ale na pewno bardzo by nam pomogło i wtedy byłaby jeszcze większa szansa. A tak to, jeżeli teraz nic nie zdobędziemy, to szansa będzie praktycznie, można powiedzieć, zerowa. Zwłaszcza jak lecą nam takie legendy, rary i tak dalej, brainroty. Nie wiem, widzowie, jeżeli we mnie wierzycie, napiszcie w komentarzu, że trzymacie kciuki, bo naprawdę ja tutaj się już powoli poddaję, wam powiem. osiem minut łowienia zostało. Naprawdę trzymajcie kciuki. I dobra, zakończyłem łowienie i czy udało mi się podmienić mój team brainrotów? Powiem wam tak, nic nie podmieniliśmy, chyba jednego brainrota generującego z pięciuset koła na pięćset dwadzieścia pięć koła. A niestety trafiliśmy same takie, które generują pięćset koła, więc jest dosyć, dosyć kiepsko. Prawdopodobnie nie uda nam się zrobić tego challenge'u, nie wbijemy tryliona, ale jestem jeszcze ciekawy, ile uda nam się dobić przez te czterdzieści pięć minut. Może, nie wiem, nagle sami do jakiegoś boosta do coinów i że będzie się farmiło dziesięć razy więcej. Ja mam taką nadzieję. Więc co, klasycznie, ja idę na czterdzieści pięć minut tutaj Z W, u was minie sekunda i widzimy się na podsumowaniu. I zostały dwie minuty do końca challenge'u, więc zróbmy sobie już oficjalnie podsumowanie. Zbierzmy całą gotówkę z tych oto brainrotów i uwaga, ile będę miał? Będę miał na spokojnie sto bilionów, a mianowicie jest prawie sto osiem bilionów. Więc no niestety przez te dwie godziny czasu nie udało mi się zrobić challenge'u, aczkolwiek jedną dziesiątą zrobiliśmy, czyli sto bilionów na jeden trylion. Czy to jest dobry wynik, czy zły wynik? Powiem tak. Jeżeli chcielibyście zrobić taki challenge, to jest wszystko kwestią farta, ponieważ jeżeli złowicie potężne brainroty, na przykład, nie wiem, całą bazę generującą, nawet sam nie mam pojęcia, ile byście musieli wyłowić. Powiedzmy, że wszystkie brainroty to Graipuss Meduzy Radioactive, ale dwa takie mocniejsze musielibyście wyłowić. Typu na przykład, już wam mówię, Los Primos, Eviledon, Tralaledon, Orcaledon albo właśnie tego ostatniego, bo tak to będzie ciężko. Jak widzicie, ja sam zdobyłem dziewiętnaście brainrotów. Nie udało mi się tego, tego Graipuss Meduza wyłowić, a tak to wszystkie brainroty udało mi się tutaj zdobyć. No ale niestety nie o to chodziło w tym challenge'u, w tym challenge'u chodziło, żeby zdobyć trylion, a mi się niestety nie udało. Więc oficjalnie mogę przyznać, nie udało mi się ukończyć tego challenge'u tutaj pozytywnie. Ale ja i tak jestem wam powiem zadowolony, bo spróbowałem. Najlepszy drop dzisiaj zdobyty to na pewno ten Extinct Tralalero wersji Radioactive oraz ten Boatito Aurito, czy jakoś tak, wersji Radioactive. I poza tym to chyba nic ciekawego takiego nie mamy. No mamy faktycznie Brainrot Gody radioaktywne, ale wiecie, to są tylko Brainrot Gody, a nie sekrety. I zostały ostatnie czternaście sekund do równych dwóch godzin. Jak widzicie, nowe wydarzenie się zaczęło. Możemy sobie tutaj jeszcze zakręcić kołem. Śmiesznie, jakbym Lucky Blocka trafił na koniec. Zobaczmy, co jak będzie.
No niestety dwadzieścia pięć tysięcy gotówki, uwaga, trzy, dwa, jeden, aż budzik zaczął grać, no i mamy prawie że sto dziesięć milionów. Także tak wygląda podsumowanie, a teraz zróbmy sobie jakiś konkurs fajny dla was. I co by wam tu dzisiaj rozdać? Powiem tak, nie wiem, czy nie rozdawaliśmy tego six seven, ale trudno, zaryzykujemy. Jak chcecie wygrać takiego oto six seven Rainbow generującego prawie sto milionów na sekundę, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. Na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie mordeczko ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. Póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie jestem tylko jeszcze bardzo ciekawy, jaki sam jutro da liki, bo tak jak wam ostatnio mówiłem, Sami powiedział, że będzie nowy O G, więc jest to już bardzo możliwe, że w tej aktualizacji go doda, więc no, jeżeli będzie O G, to jaki to będzie? Powiem tak, będę wyczekiwał, jutro na pewno nagram wam odcinek z lików. A póki co ja będę zmykał, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!